Hear me out. Ja wiem, ja bardzo dobrze wiem, że Helluva Boss, że Hazbin Hotel, że wszystkie te animacje od Vivziepop nie są dla każdego, lekko mówiąc. Ja wiem, że ten humor może być... Ja wiem, że ten humor jest żenujący i wiem, że może to bardzo wiele osób odstraszać najzwyczajniej w świecie. Ja to wszystko rozumiem, naprawdę. Ale <laughs> uważam, że pod względem charakteryzacji postaci, pod względem pisania, że pod względem pisania relacji, które wręcz są elektryzująco ciekawe, no nie wiem, czy na indie boisku znajdziemy coś dużo lepszego od tego. 3 dni temu wyszedł Mastermind, czyli 11. odcinek drugiego sezonu Helluva Boss i jestem zachwycony. Nadal jestem zachwycony. W przeciwieństwie do Arcane'a, tutaj <laughs> nadal mi się podoba. Cały build-up całego praktycznie drugiego sezonu i końcówki pierwszego, wszystkie problemy, które rozgrywały się w poprzednich odcinkach, build-upowały do tego właśnie momentu, do takiego momentu przełomowego, w którym teraz faktycznie zacznie się coś zmieniać. Dostaliśmy kolejny graficzny majstersztyk, który uważam, że zostawia w tyle większość indie animacji obecnie dostępnych na rynku. Muzycznie, klasycznie Sam Haft, czyli połowa zespołu The Living Tombstone, dostarczył bardzo dobrą jakość. Bryce Pinkham na stolasie jak zwykle umie śpiewać, a do tego dostaliśmy śpiewającego Brandona Rogersa. Nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego w tym sezonie, nie spodziewałem się tego w tym serialu. I jak na osobę, która nie jest muzykiem, nie jest piosenkarzem, nie jest broadwayowym aktorem, poradził sobie naprawdę dobrze. Owszem, czuć było w jego głosie napięcie, czuć było, że musi włożyć w to po prostu dużo, dużo siły swojej, żeby to się nie rozpadło wszystko na kawałki, ale uważam, że jak na pierwszy taki wykon w serialu muzyczny, nie rapujący albo nie cokolwiek to było, dostaliśmy naprawdę solidny, solidny duet. Also Vassago. Kurwa, kocham Vassago. <laughs> Potrzebujemy więcej Vassago w tym serialu, potrzebuję więcej Vassago w swoim życiu. Ukamieniujcie mnie. Odcinek wypełniony emocjami, wypełniony relacjami, wypełniony problemami i wypełniony konsekwencjami poprzednich odcinków. Nie mogę się doczekać, co będzie dalej, nie mogę się doczekać, co będzie w odcinku 12 Sinsmas. Wydaje się, że będzie wyśmienicie. Tak mi się wydaje, ale może się pomylę, jak czasami się potrafię pomylić. Oczywiście mam swoją krytykę, bo zawsze mam jakąś krytykę. Design grzechów głównych, moim zdaniem inny niż Bee, Asmodeus i Szatan.
Nie wyróżniają się zbytnio i są trochę nudne, trochę niewyróżniające się pod tym względem, że można byłoby je pomylić z innymi jakimiś losowymi postaciami w tym serialu i jestem rozczarowany po prostu designem lenistwa i zazdrości. Też mam wrażenie, że odcinkowi mogło braknąć z 3 minut, żeby trochę lepiej wyjaśnić, dlaczego coś się dzieje, dlaczego coś się nie dzieje, dlaczego na przykład Asmodeus w żaden sposób nie spróbował w większym stopniu wpłynąć na tą rozprawę. Wydaje mi się, że to było trochę dziwne, zwłaszcza patrząc na to, co Fizz do niego wypisywał, patrząc na to, że znał tą sytuację, zna i Stolasa, i Blitza, więc jakby mógł tutaj coś podziałać. No ale tego nie zrobił. Może zostanie to wyjaśnione i wtedy będę się bił po piersi i mówił, przyznawał, że się myliłem, ale no wydawało się to trochę dziwne. I też mam wrażenie, że ten odcinek przez jego zakończenie, przez to, że Stolas stracił swoją moc, przez to, że Blitz staje się trochę sławny, więc trochę się odwraca ta dynamika, jest to wyśmienity pomysł. Jest to storytellingowo naprawdę dobry pomysł, bo pokaże to Stolasowi, gdzie on popełnił błąd i dlaczego Blitz reagował tak, jak reagował, a Blitzowi pokaże, że to wcale nie są takie rurki z kremem być na świeczniku przez cały czas. Wydaje mi się, że też narracja trochę zacznie się powoli przesuwać w inne problemy niż telenowele, modę na sukces między tą dwójką, a przeniesiemy się bardziej w tematy około oktawiowe i obracające się bardziej wokół tego głównego plotu, tego, co było sugerowane jako główny plot, czyli nazwijmy to rozgrywki na górze. Cieszę się, że też Luny było trochę więcej w tym odcinku. Nadal uważam, że jest postacią zaniedbaną, nadal uważam, że jest furry baitem i nadal uważam, że jest postacią stworzoną głównie po to, żeby zarabiać na bardzo jurnych mężczyznach i kobietach i osobach niebinarnych. Na jurnych ludziach nazwijmy to. Ale dostała trochę więcej kontenciku, trochę bardziej została pokazana, więc to cieszy. I nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Nawet wydaje mi się, że humoru takiego bardzo Vivziepopowego nie było jakoś specjalnie dużo w tym odcinku. Wydaje mi się, że jednak te 22 minuty były przepełnione bardziej tymi emocjonalnymi momentami niż tymi haha seks. Więc to na plus i uważam, że całe Helluvaverse bardzo, bardzo błyszczy w momentach, w których przestaje robić żart za żartem, a wchodzi w bardziej te poważniejsze, personalne tony, jakieś dyskusje między postaciami, jakieś faktycznie kłótnie i tak dalej. Te bardziej emocjonalne momenty robi bardzo dobrze. I tego jest dużo w Mastermindzie i powiedziałbym, że to jest jeden z lepszych odcinków drugiego sezonu, a że uważam drugi sezon za lepszy od pierwszego, no to można powiedzieć, że Mastermind jest jednym z lepszych odcinków w ogóle. Ogólnie uważam, że żyjemy w dosyć złotej erze animacji. Arcane, całe Helluvaverse, Digital Circus, zaraz wychodzi Lackadaisy, Owl House.
Nigdy ci tego nie wybaczę, Disney. Żyjemy w naprawdę dobrych czasach dla animacji i cieszę się, bo jest co oglądać, jest się czym ekscytować, jest na co narzekać, bo zawsze jest dobrze na coś ponarzekać. Dla osób, które nie oglądały 11 odcinka Helluva Boss, a oglądają Helluva Boss w tym momencie, iść to oglądać warto. Dla osób, które nie oglądały, uważam, że warto spróbować. Warto dać szansę. Jeżeli wam się nie spodoba, no to nie jest to po prostu serial dla was i that's fair, absolutnie. Ale może wam się spodobać i może odkryjecie, tak jak ja odkryłem te, no półtora roku temu, uniwersum, które naprawdę wam siedzi najzwyczajniej w świecie. Nie ma nic złego w lubieniu rzeczy, nie ma nic złego w nielubieniu rzeczy. Umówmy się, dobra? Ja jestem Nikodem, ale możecie mówić mi też Lancer i musiałem się wygadać na temat 11 odcinka drugiego sezonu Helluva Boss, czyli Mastermind. Trzymajcie się i do usłyszenia, zobaczenia niedługo. Hej.